W tym przykładzie zbiór A jest bardzo ładnie widoczny. Stanowią go liczby całkowite od minus czwórki do czwórki bez minus trójki i trójki. To warto zauważyć, że nie ma tutaj minus trójki i trójki. Natomiast zbiór B zapisany jest w postaci symbolicznej. Znajdują się w nim elementy ze zbioru liczb całkowitych. Ta literka oznacza liczby całkowite. Jeśli chcesz, to sobie zapisz tam powyżej, że to są liczby całkowite. I te liczby całkowite mają spełniać taką nierówność, że jeżeli liczbę, daną liczbę całkowitą podniosę do kwadratu, no to otrzymam wynik mniejszy od dwudziestu. No i teraz sprawdźmy, o jakie elementy chodzi. Zacznijmy może tak. Sprawdźmy, co by się stało, jeżeli podstawię do, do tej nierówności w miejsce x minus piątkę. Minus pięć podniosę do kwadratu, otrzymam dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć nie jest większe od dwudziestu. Znak nierówności powinniśmy wpisać w tą stronę. Czyli minus piątka nie spełnia tej nierówności. Ale jeżeli podstawię minus czwórkę, podniosę ją do kwadratu, to otrzymam szesnaście. szesnaście jest mniejsze od dwudziestu, więc to jest pierwszy element, który będzie spełniał nierówność. Kolejnym takim elementem będzie minus trójka, minus dwójka, minus jeden, zero. No i oczywiście liczby całkowite dodatnie jeden, dwa, trzy, na czwórce kończąc. No i teraz musimy porównać oba zbiory i sprawdzić, które elementy powtarzają się w zbiorze A i B. Są nimi tak: minus czwórka, minus dwójka, minus jeden, zero, jeden, dwa, cztery, jeden, dwa, cztery. I widzimy, że w zbiorze B są dwa elementy, których nie ma w zbiorze A. Więc zbiór B nie zawiera się w zbiorze A. Właśnie ze względu na te dwa elementy, które nie występują w zbiorze A. Natomiast zbiór A w całości zawiera się w zbiorze B. I tutaj obok zapiszmy, że zbiór B nie zawiera się w zbiorze A. Na tym polega zawieranie się zbiorów.